Siema wszystkim, tutaj Jano.
Siema, tu Schweppes, a to jest Pato Minecraft.
A to jest Pato Minecraft. Dobra.
Już to powiedziałem.
Odcinek, odcinek trzeci. Oj, mam trochę mało F P S-u, wam powiem teraz. Bo już pierwszy odcinek teraz właśnie przerabiam. Ale co tam, jakoś polecimy ten odcinek.
Dobra. Ja ci powiem, że już siedzę tu w kopalni, już ładnie, mamy już masę żelaza.
No ja słuchaj, teraz yy, też siedzę w kopalni, robię właśnie tunel z... O, kilof mi się zniszczył. Robię sobie tunel, yy, żeby wydobyć cobblestone'a. Bo chcę...
A ja mam dużo.
Wiesz co, ja sobie, znaczy nie chcę cię, nie chcę wołać wilka z lasu, tam cię nie będę z tej kopalni wywoływał. Ale chcę troszeczkę...
No, ja zaraz wyjdę i tak.
Chcę troszeczkę ogarnąć, słuchaj, tą... E, tą ziemiankę. Aby była taka cobblestone'owa.
Hmm.
Słuchaj, potem będzie trzeba jeszcze te schody jakoś do tej kopalni normalnie zrobić, bo póki co to tak...
Ja mam schody do swojej. Lajtowo.
Ale trzeba będzie jakoś to wejście dorobić, bo póki co to wejście do tej kopalni jest takie z dupy troszkę. I naj... mi się wydaje, że zrobię zaraz tamte... Zrobię zaraz drabinki.
O kurde. A, ja no chyba znalazłem twoje wejście do kopalni. Przekopałeś się chyba przez moją, wiesz?
Nie, ja się nie, nie przekopywałem, ja tylko troszeczkę...
Nie, to tak się wyrenderowało, że to wygląda, jakby były takie perfidne schody.
Ciekawe, ciekawe.
Wiem. Jak masło.
To wrzucimy do rogu, słuchaj.
Co?
Nic, ale przypomniał mi się od Kamilka Steinbacha ten filmik, jak... Moja... jak to było? Moja stara...
No nie, znowu ten zielony grzyb.
Moja stara robi taki fest tłusty żurek, słuchaj. Ja to jakby go tak wdupić tutaj do rogu. To jest bardzo dobry pomysł, jojo ci powiem, bardzo dobry pomysł.
Dobrze, ale to nie są nasze teksty, więc trzeba się ograniczyć z używaniem.
Okej. Czekaj, ja tutaj robię teraz drabinki.
Mi to nie przeszkadza, inni się mogą o to dojebać, nie?
Ja teraz drabinki robię, słuchaj. Ale to jest tylko promowanie cudzego kanału, to jest, słuchaj, jeszcze dobrze dla nich.
Okej. No to, dobra, to umieścisz link do kanału.
Właśnie, umieszczę, umieszczę wam link do, słuchajcie, do tego odcinka, bo naprawdę jest warte obejrzenia. Link będzie w opisie. A póki co tutaj zajmuję się tą naszą... Oj.
Musisz znaleźć drzewo w lesie. Podołasz?
No podołam, podołam, słuchaj, tylko jeszcze tutaj zrobię tą ziemiankę.
Ol. Kozak z ciebie ci powiem. Znaleźć drzewo w lesie, no no.
<laughs> Znaleźć drzewo w lesie.
<laughs> Ja znalazłem żelazo znowu, podkreślam. Zaraz będziemy mieli staga. Dobra, przesadzam.
Sporo tego, ale powiem wam, że ostatnio coraz więcej żelaza i kamienia. W ogóle, jeżeli znajdziecie yy, węgiel na trochę niższych poziomach, to powiem wam, że od razu lepiej szukać też żelaza. Bez bardzo duże prawdopodobieństwo znalezienia go. Ostatnio renderują się światy tak, że kamień jest przy żelazie i na odwrót, dlatego... Znaczy nie kamień, tylko węgiel jest przy żelazie.
Znaczy węgiel. Chłopie. Co powiesz? trzydzieści dziewięć, czterdzieści żelaza.
No powiem ci, że to jest całkiem niezły wynik.
Ładny. Dopiero co tu wszedłem. To wiesz.
No teraz powiem ci, przed chwilą sprawdziłem jeszcze nasz kanał na YouTubie. Już mamy sto wyświetleń. Ponad sto.
Nie patrzmy na to tak. W sumie nagrywamy to dla zabawy i...
Znaczy ja to nagrywam osobiście dla zabicia czasu. Żeby dać coś od siebie innym ludziom. Hehe.
<clears throat> Ja nagrywam dla zabawy, bo wiem, że później jak będziemy mieli trochę widzów więcej i nakręcę na przykład poradnik do Gothica, to więcej osób to obejrzy i dzięki temu więcej osób na tym skorzysta.
<laughs> No ale tu macie, słuchajcie, YouTube'a zaspamowanego stoma godzinami gry, jak nie więcej. Nie wiem ile będzie tych odcinków.
Bez przesady.
Wiesz co, nagrywaj, ja ci powiem tak, nagrywaj to potem w sezonach.
Pewnie.
To będziesz i zrób tak, że jeden sezon.
<clears throat> To każdy sezon będzie jeden raz.
Tak, dokładnie. Jakoś będą mogli dzięki temu to ogarnąć.
Później może ze Skyrim walniemy. <clears throat>
No ja dzisiaj jeszcze muszę dokręcić Shoguna.
O. Oglądałem tego twojego Shoguna, powiem ci, że całkiem nieźle ci wyszło.
Y
Tylko musisz trochę głośniej mówić, bo bardzo cichutko gadasz.
Tak, a właśnie powiem ci, że w ostatnim odcinku nawet zmniejszyłem sobie, żeby było mnie słabiej słychać, bo jak y, to przerabiałem, to właśnie było, że bardzo głośno, praktycznie już mój dźwięk wychodził na czerwone pole tam, jak masz ten.
A?
Po prostu już był zbyt rażący.
Mhm.
Nie wiem jak to nawet nazwać.
Co ty tam teraz robisz w tym Minecraft?
Wiesz co? Nazbierałem trochę drewna.
O. Za niedługo zaczniemy coś budować, tylko do, na razie musimy uzbierać trochę surowców.
Słuchajcie, ja mam w ogóle taki pomysł, żeby sobie tutaj nad tą ziemianką wybudować potem domek.
<clears throat> Ja bym zbudował w tamtych górach wyższych.
Wybudujemy jakiś malutki domeczek.
Ała, co za menda. Ja pierdzielę. Durny szkielet. Hmm, zajebie ci na kotleta. Dysz.
Na,
Przerobię cię na masło.
na masę?
Masło.
Okej.
Co to jest?
Znowu żelazo. Ja tu patrz, idę, nie?
No.
<clears throat> Wydobędę jedno, ten, jedno złoże, teraz mam złoże po osiem żelaza i tak każde złoże. I już idę i co chwilę mam takie te, takie złoże właśnie. Co parę kroków, cyk, żelazo. Czasem mnie to już wkurza, bo po prostu
No powiem ci, że dobrze, dobrze, bo dzięki temu praktycznie teraz mamy te odcinki takie, to zdobywamy surowce i zaczynamy budować za niedługo, nie? Także...
mogą się wydawać nudnawe, no ale to są też pierwsze filmy na YouTubie, jakie ogólnie takie poważniejsze, które, no poważniejsze.
Na pewno nudnawe nie będą, co ty?
Co?
Co ty, nie będą nudnawe. Dziką świnię gonię. Oj, ale miałem laga.
Ej, no ale jestem w kopalni, co ty chcesz?
Ale nie ciebie, tej dzikiej świnie.
<laughs>
<gasps>
A dzika świnia to ja.
Czekaj. A! Bum.
Co jest?
No creeper mi wybuchł, słuchaj.
O. Co, zabiło cię?
No właśnie, niestety nie.
Szkoda. O kurde, a!
<laughs> Też creeper pewnie.
<laughs> Ta, ta menda się zachodzi od tyłu jak, nie wiem, jak wrzód czy coś.
No jak jakiś gwałciciel. A to jest takie, to przy żadnych dźwięków nawet nie wydaje, dopiero jak podejdzie to jest to. Je. Dead. <laughs> Ale powiem ci, że creeper tam jeszcze pół biedy, bo może znaleźć swoje surowce w kopalni. Gorzej, gorzej jest z lawą, jak wpadniesz do lawy.
Pewnie, ale... Ech. Pamiętam jak raz kumpel <laughs> dziesięć diamentów znalazł, po czym wpadł do lawy. Hmm.
Dobra, słuchaj.
Będziemy się musieli zabrać za niedługo za budowanie już.
No, już teraz na tym odcinku mam zamiar.
Dobra, wiesz co, ja wychodzę z kopalni, mamy już tyle tych towarów, że naprawdę już mam...
Okej, ja tutaj na ciebie czekam.
To czekaj, wiesz co, dozbieram tylko staga, staga węgla i...
A tutaj jeszcze sobie dobuduję. Chociaż nie, nie będę dobudowywał poziomu niżej.
Ej, slajmy! Słyszę fab fab.
Ej, ja idę ci pomóc z fap-fapem, z fap-fapami.
Jakby ktoś...
Jaka kopalnia.
Posłuchaj. Patrz.
Ej, nie, nie idę ci pomóc z fap-fapami. Ja, ja się boję, żebym stąd nie wyszedł.
Czemu?
Ja posiedzę trochę w kopalni, to zrobię swoją ładną.
Co, mam je dorwać, czy...
No, zabij slajmy, zabij, potem...
Właśnie one, one znikają, bo ja nie wiem.
Jak to znikają?
Jakbyśmy je zostawili teraz i ich nie zabili.
Tak, znikną. E, serwer jak zrestartujemy, to znikną.
Eee, mędy.
Dobij fap-fapy.
To nie wiem, gdzie są te fapujące fab, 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 pery. Hmm. Czekaj. O, bebok.
Beboki.
Bebok. Czekaj. <clears throat> Zawsze mogę mu pokazać mordę i uciekać.
<laughs>
<laughs> Chwilunia.
No powiem wam, że to był zły pomysł, żeby renderować filmik przy kręceniu, bo strasznie, straszne lagi mam, to ten odcinek może być trochę taki z dupy.
Już słyszę.
Ale następny już nakręcimy bez renderowania.
Jakby był z dupy, to by był fajny. Raczej do dupy by był, powinien być, jak zły. Zapomniałeś o tym. No już słyszę, jak tam fapają te... Momencik. O nie, szkieleton. Gin. Hmm. I lawa.
<laughs> Java Exe.
Pięknie. Lawa.
A.
A. Teraz muszę uważać, bo to jest hardkorowa misja. Jestem nad zbiornikiem lawy i mogę w każdej chwili do niej wpaść.
Tutaj wybuduję taki lekki murek
Nie. Drz.
przy ziemiance. Tylko potem tutaj zrobimy pole najwyżej albo coś w tym stylu.
Hmm. To bawełny czy...
Co?
Bawełny?
No, może być pole bawełny, ale najpierw musimy znaleźć murzyna, słuchaj, żeby pole bawełny można było zrobić.
Ej, ale już jesteś.
No, póki co to ty w kopalni siedzisz. Z węglem.
Ale ja pracuję. Nie daję się wykorzystywać, bo wezmę to żelazo i ucieknę.
Wezmę to żelazo.
<laughs> No co?
Spryciarz.
No wiem. A ty jesteś amatorka. Czekaj. Ile tam jest minut już?
Wiesz co, zaraz będziemy kończyć, nie wiem, nie, nie włączyłem stopera.
Dziś ja się ładnie pożegnam.
Okej.
<laughs> Czekaj. Okej. <clears throat>
Dobra.
Wiesz co, to ja wy, wychodzę na powierzchnię, a wszystkich oglądających serdecznie żegnamy. No i zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam, Szłeb.
I Jano, nara wszystkim.